Zaprosiliśmy specjalistów w swoich dziedzinach, które można powiedzieć no, światowej klasy, znani w całej Europie, ale nie tylko. Przedstawiciel firmy Horsch, a również założyciel firmy Leeb Mechanik G M B H, pan Thomas Leeb.
Erstmal.
Czyli nie, nie zakłócamy rozwoju buraka w początkowej fazie.
Hat keinen Herbizidstress.
Nie, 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 nie stresujemy rośliny.
Und dann später spritzt man auf die Rübe ein, Boden, ein, ein Rübenherbizid auf die Reihe.
I po pewnym czasie robimy przejazd, gdzie oprysk jest wykonywany tylko na rząd buraka.
Das funktioniert.
To jest coś, co się sprawdza.
Voraussetzungen.
Yy, jakie są wymagania?
Wir brauchen eine perfekte Gestängessteuerung.
Musimy mieć idealne prowadzenie belki.
Die haben wir.
To akurat mamy.
Die zweite Voraussetzung ist, wir müssen sehr, sehr präzise arbeiten am Acker.
Drugi, drugi wymóg to jest taki, że musimy bardzo, bardzo precyzyjnie pracować.
Das heißt, die, die Anschlussfahrten von Säbreite zu Säbreite müssen exakt stimmen.
Bardzo ważny jest tutaj siew, precyzyjny siew z, z odpowiednim sygnałem, który pozwala nam dokładnie w tym samym, w odpowiednich miejscach, żeby nie, nie było różnic po, po nawróceniu siewnikiem pomiędzy kolejnymi międzyrzędziami.
Und das dritte ist, wir müssen genau die Maschine auf die Reihe lenken.
Bo później, jeśli my chcemy ten oprysk wykonać dokładnie na rząd albo międzyrzędzie,
Und hier bieten wir zwei Verfahren an. Wir bieten zwei Verfahren an.
oferujemy jakby dwie możliwości.
Das erste ist äh, mit G P S.
Pierwszy, pierwsza to jest przełączanie dysz pojedynczych,
Das heißt, wir zeichnen die Säspur der Sämaschine auf, unabhängig vom Schlepper.
czyli mamy jakby sterowanie maszyną, która jest sterowana przez sygnał niezależnie od, od sterowania ciągnika.
Und dann hat die Spritze einen eigenen G P S-Empfänger, ein eigenes G P S-System,
Czyli jakby maszyna ma swój, swój, swój odbiornik, który działa niezależnie od, od, od prowadzenia ciągnika.
mit der wir dann die Achsschenkellenkung genau auf die Reihe drauf lenken. Oder die Spritze so lenken, dass sie genau die Düse auf der Reihe ist.
I ten sygnał kieruje dokładnie osią opryskiwacza i prowadzi opryskiwacz, jak jeszcze raz, jak powiedziałem, niezależnie od ciągnika.
Die zweite Möglichkeit ist mit einer Kamera.
Druga możliwość to jest zastosowanie kamery.
Das ist die gleiche Kamera, die wir auch bei der Hacke haben.
To jest ta sama kamera, którą stosujemy w pielnikach.
Die Hacke erkennt die Reihe und wir lenken dann genauso, dass das passt.
Kamera rozpoznaje rząd i wtedy dokładnie na nasz rząd możemy wykonywać oprysk. Oddzielnie kapy do dysz, które są odpowiednio wyprofilowane z nachyleniem kąta.
Mit einem bestimmten Winkel,
One są jakby z, z, rozłożone na całym opryskiwaczu z, z odpowiednim kątem,
um auch genau auf die fünfundvierziger Reihe drauf zu kommen.
żeby dokładnie pryskały na, na rzędy przy rozstawie czterdziestu pięciu centymetrów.
Äh, diese Kappen verwenden wir auch zum Beispiel für Kartoffelanbau.
Tych samych y, kap, tych, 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 tych kapturków używamy, jeżeli chodzi o uprawę w, w ziemniakach,
Wenn es darum geht, zum Beispiel nur auf die Dammkrone oben drauf zu spritzen.
żeby tylko Na, na górną część redliny pryskać.
Und das ist ein sehr einfaches Verfahren.
Jest to bardzo proste rozwiązanie, bardzo łatwo możemy go używać.
Und wir haben das Mittel wirklich nur dort, wo wir es auch brauchen.
I tylko wtedy pryskamy tam, gdzie potrzebujemy. Mamy system, systemicznie działające insektycydy.
Das heißt, die wirken über die, über die Pflanze.
One działają też na rośliny.
Und das macht natürlich keinen Sinn, dieses Insektizid zwischen die Reihen zu spritzen.
No i nie ma jakby sensu, żeby pryskać tym insektycydem międzyrzędzia.
Das heißt, es muss nur auf die Reihe.
Musimy pryskać tylko na rząd, na rośliny.
So, und hier kann man diskutieren, Raps fünfundvierzig oder fünfzig Zentimeter Reihenabstand, geht das, geht das nicht?
I teraz jakby tutaj prowadzimy dyskusję, czy mamy dostęp co czterdzieści pięć, co pięćdziesiąt centymetrów byłoby idealnie, czy jest to możliwe.
Ich denke, es geht.
Ja uważam, że tak.
Und dann kann man auch dieses Verfahren Bandspritzen nutzen, um hier diese Insektizide zielgerichtet auszubringen.
Bo wtedy możemy naprawdę celowanie pryskać, wykonywać zabieg tym insektycydem.
Einsparpotenzial fünfzig Prozent.
Potencjał, jeśli chodzi o oszczędność środków ochrony roślin, w tym przypadku wynosi do pięćdziesięciu procent.
Ähm, das hier ist ein Gerät, das haben wir speziell gebaut für einen Versuch.
Tutaj jest jakby kolejne z urządzeń, które jakby to jest nasza próba. Próbujemy coś takiego, robimy takie, takie, to jest jakby prototyp i robimy takie, takie próby na polach.
Wir haben ein Projekt zusammen mit der Südzucker in Deutschland.
To jest projekt, który robimy razem z, z Südzucker w Niemczech Południowych.
Und hier geht's darum, wie schaut ein Bandspritz- und Hacksystem über mehrere Saisonen aus.
Tutaj chcemy połączyć jakby ten oprysk pasowy razem z systemem pielenia buraka.
Und dafür haben wir eigens diese spezielle Bandspritze hier gebaut.
I zbudowaliśmy taki specjalny jakby opryskiwacz tylko do oprysku pasowego.
Wir haben jetzt in achtzehn Meter Breite und in vierundzwanzig Meter Breite,
Na ten moment jest szerokość osiemnaście centymetrów, osiemnaście metrów i dwadzieścia cztery metry.
wo wir mit einer Kamera links und rechts die Segmente genau auf die Reihe steuern.
Mamy dwie kamery, które kierują nas na rzędy.
Und ich denke, dass wir mit sowas auch, äh, durchaus in Serie gehen werden jetzt in Zukunft.
I myślę, że to będzie rozwiązanie, które będzie bardzo interesujące w przyszłości.
Also
Kamera może też przesuwać tą belkę pryskającą i ona wtedy dokładnie wykonuje zabieg na, na rząd.
das ist eine günstige Möglichkeit, Band zu spritzen.
I to jest bardzo, może być bardzo korzystne i, i ekonomiczne rozwiązanie, jeśli chodzi o oprysk pasowy.
Das zweite Verfahren rechts heißt Online.
Drugi sposób po prawej stronie to sposób online,
Und hier sind die Kameras direkt auf dem Gestänge montiert.
gdzie mamy kamery zamontowane bezpośrednio na belce.
Und während dem Spritzen wird, äh, erkannt, wo man, wo die Spots sind oder wo nicht.
I podczas jazdy kamera rozpoznaje chwasty w, w łanie.
So, was haben wir gelernt in diesen jetzt drei Jahren, vier Jahren?
Czego się nauczyliśmy teraz w, przez ostatnie trzy lata stosowania tych systemów?
Das Allerwichtigste ist banal, aber ganz wichtig. Ist einfach, aber wichtig.
Jest to bardzo proste, ale bardzo ważne.
Es gibt einen Zusammenhang zwi-, zwischen Spotgröße und Unkrautdichte.
Jest jakby bardzo duża zależność pomiędzy wielkością punktu a wielkością chwastów.
Und die erste Frage ist, wie groß ist der kleinstmögliche Spot, den die Spritze kann?
Pierwsze pytanie, pierwsze pytanie jest takie, jak, jak, jak duży jest najmniejszy punkt, którym, którym, który mogę, na który mogę pryskać.
Das heißt, wenn wir einen fünfzig Zentimeter Düsenabstand haben,
Jeżeli mamy rozstaw dysz sto pięćdziesiąt centymetrów,
ist die kleinstmögliche Breite auch fünfzig Zentimeter logischerweise.
czyli mamy naj-, największą możliwą szerokość punktu pięćdziesiąt centymetrów.
Ich muss ja immer alle Möglichkeiten, alle Breiten abdecken können.
Muszę jakby pokryć te wszystkie, te wszystkie punkty obok siebie.
Ja, in der Länge auch ungefähr fünfzig Zentimeter.
Jeżeli chodzi o wzdłuż, to też będzie około pięćdziesiąt centymetrów.
Das heißt, der kleinstmögliche Spot, den die Spritze kann, ist realistisch fünfzig mal fünfzig Zentimeter.
Czyli realnie najmniejszy możliwy punkt, który może opryskiwacz opryskać, to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
So, das zweite ist, wie viel Unkraut habe ich?
Drugi, drugi punkt, ile mam chwastów na polu.
Das hier ist eine Situation im Frühjahr.
Tutaj mamy zdjęcie z wios-, z wiosennych upraw.
Hier sieht man eine abges-, abgefrorene Zwischenfrucht vom Winter.
Widzimy tutaj wymarznięty międzyplon po zimie.
Und das ist ein Feld, wo jetzt Zuckerrüben reingesät werden.
Tutaj w tym polu miały zostać posiane buraki.
Und normal geht jetzt der Landwirt her und spritzt diese Fläche nochmal mit Glyphosat ab.
Normalnie rolnik wjeżdża i robi zabieg całopowierzchniowo.
So, und ich wollte mal wissen, wie viel Unkraut steht hier eigentlich.
I chciałem się dowiedzieć, ile tam jest dokładnie tych chwastów.
Und wenn man von, von der Ferne reinschaut, denkt man, da ist gar nichts.
Tak z brzegu, z pola staliśmy, patrzyliśmy na pole, wydawało się, że nie ma w ogóle chwastów.
Aber wenn man genauer schaut, dann sieht man diese roten Flächen hier. Das ist alles kleines Unkraut.
Ale jak pan się, ale jak przyjrzymy się dokładnie, weszliśmy na pole, tutaj może to nie jest dobrze widać, są czerwonymi punktami tak zaznaczone, gdzie są chwasty.
So, wenn die jetzt näher als fünfzig Zentimeter zusammenstehen,
Czy, czy tutaj jest, one są jakby, nie są umieszczone co pięćdziesiąt centymetrów.
dann wird die Spritze gar nicht mehr ausschalten.
Czyli generalnie w, w takim przypadku ten opryskiwacz tego nie zobaczy i nawet nie włączy tego oprysku.
Ja, also die Kamera sagt, hier ist was, fünfzig Zentimeter, hier ist was, also macht sie gar nicht mehr aus.
Kamera zobaczy, ale to będzie za blisko i, i nie uruchomi oprysku.
Also Spot, Spot Spraying macht nur Sinn, wenn die Unkräuter zwei, drei Meter auseinander sind, dann habe ich Einsparungen.
Oprysk punktowy ma sens tylko wtedy, jeżeli te chwasty są w większych odległościach od siebie. Jeśli chodzi o to zielony kolor tych belek, tutaj tych, tych na, na, na wykresach, to są y, chwasty wykryte i trafione opryskiem.
Äh, der hellgrüne Balken in der Mitte bedeutet, wir haben die Distel zwar erkannt, aber nicht getroffen.
Jasno-zielone, chwast został rozpoznany, ale nie został potraktowany środkiem.
Das ist nämlich gar nicht so einfach.
To nie jest takie proste.
Die Kamera sagt, in zwei Komma acht drei Meter vor uns ist eine Distel.
Bo kamera patrzy też do przodu na, na, dwa, na dwa trzy metry.
Wir fahren fünfzehn Kilometer pro Stunde.
Jedziemy piętnaście na godzinę.
Dann muss in ganz kurzer Zeit genau berechnet werden, wann die Düse auf und zu macht.
I jest bardzo mało czasu od, od rozpoznania chwastu do tego, żeby uruchomić oprysk.
Ja, und wenn ein das Gestänge ein bisschen eine Bewegung macht, dann kann es sein, dass wir es nicht treffen.
Jeszcze mamy też bezwładność belki, która też pracuje cały czas.
Ja, und der rote Balken bedeutet, wir haben die Distel gar nicht erkannt oder die Kamera hat sie nicht erkannt.
I czerwony, czerwony kolor to są chwasty, które nie zostały rozpoznane.
Das heißt, im Schnitt haben wir ungefähr sechzig Prozent Wirkungsgrad erzielt, Hitrate.
Czyli mamy około sześćdziesiąt procent, do sześćdziesięciu procent można było rozpoznać chwastów. One są oparte o sztuczną inteligencję.
Und, äh, ich sage immer, die Intelligenz ist nur so intelligent mit dem, was sie vorher trainiert worden ist.
No, sztuczna inteligencja, no, ona jest tak dobra, jak, jak, jak ona, ona jakby korzysta z danych. Jeśli napełnimy ją, im więcej dostanie danych, tym będzie to efekt będzie lepszy.
Das heißt, mit wie vielen Trainingsbildern sie angelernt wurde.
Musimy jak najwięcej dostarczyć zdjęć i w różnych fazach rozwoju, żeby, żeby ona mogła później je sobie doopracować.
Und hier sieht man jetzt die Schwierigkeiten.
I tutaj są zdjęcia, gdzie, jakie mieliśmy problemy.
In der oberen Zeile sieht man die Distel in zwei verschiedenen Tageszeiten.
Tutaj mamy u góry, y,
Zwei Tag-, Tageszeiten. Erste, erste, erste Tageszeit.
pierwsze zdjęcie to mamy y, o różnych porach dnia.
Also links oben, das ist am Morgen,
Po lewej u góry mamy rano zabieg wykonywany, czyli mamy y, jakby liście chwastów są otwarte.
da, da sind die Blätter offen. Rechts oben, das war nachmittags,
Po prawej w, w, u góry
es wurde es warm, die Sonne kam raus
później było słońce, wysoka temperatura
und die Distel rollt die Blätter ein bisschen ein.
i jakby te rośliny zwijają troszkę liście.
Dann konnte die K I das nicht mehr erkennen, weil sie sagt, das habe ich noch nicht gesehen.
I kamera już nie chciała rozpoznać tego rodzaju chwastów.
In der Mitte, links,
Po środku, po lewej,
ist die Distel gut zu erkennen, weil sie hoch ist.
kamera rozpoznała chwasty, bo one były duże, jak widzimy na zdjęciu.
Rechts Mitte ist die Distel gerade so mit dem Weizen bündig.
Po prawej tutaj widzimy, że chwasty są takie same jak, jak, jak zboże w łanie.
Wenn man jetzt normal spritzen würde, dann wird der Tropfen darauf kommen, kein Problem.
Jakbyśmy chcieli to jakby wypryskać, to, to krople, tak całopowierzchniowo krople dotrą tam.
Aber die Kamera konnte es nicht erkennen.
Ale kamera nie rozpozna tego rodzaju chwastu.
Und das größte Problem ist das Licht.
Największym problemem, jeśli chodzi o kamery, będzie światło.
Links haben wir einen guten Kontrast, einen bewölkten Himmel und dann kommt man wunderbar Weizen und die Distel unterscheiden vom Grün.
Tutaj na dole po lewej bardzo dobrze to widać. Jest to zdjęcie zrobione przy pochmurnym dniu, gdzie nawet gołym okiem rozpoznajemy odcień chwastów na tle łanu zboża.
Ja, rechts hatten wir volle Sonne, alles ist gleich grün.
Po prawej w pełnym słońcu, słoneczny dzień, no i tutaj widać, że nawet dla oka ludzkiego jest to trudne do rozpoznania.
Das ist die ganz große Herausforderung. Wir sind draußen in der Natur
To jest dla nas ogromne wyzwanie, bo jakby w praktyce jesteśmy w miejscu, gdzie, gdzie jest, rządzi natura.
und die ist immer ein bisschen unterschiedlich.
I to zawsze wygląda troszkę inaczej.
Einfach hier.
Ale jakby dla mnie, jak zobaczyłem na to pole, to powiedzmy, że to jest pole, w którym było to dosyć łatwe i proste.
Wir sollten wirklich noch einen, einen schwierigen Versuch machen.
I chciałem zrobić jakąś taką próbę trudną.
Und haben dann im Herbst in eine Zwischenfrucht
Mamy tutaj po lewej, to jest międzyplon wsiany na jesieni.
eine, eine Reihe Rüben gesät.
I w, to, w ten międzyplon wsieliśmy jeden rząd buraków.
Dann gewartet, bis die Rüben raus auflaufen.
Poczekaliśmy, aż buraki wzejdą.
Und dann kam das Ergebnis raus, rechts.
I po prawej mamy teraz wynik.
Das war sehr enttäuschend.
I było to bardzo rozczarowujące.
Ja, es wurden viele Rüben erkannt, wo gar keine sind.
Jak widzimy, zielone miały być buraki cukrowe i sztuczna inteligencja rozpoznała wiele roślin wszędzie jako buraki cukrowe.
Und die Reihe wurde nur ansatzweise erkannt.
A nawet nie, nie, nie było jakby zarysu rzędu widać.
Dann haben wir wieder gefragt, oder warum, warum war das vorher gut, jetzt schlecht?
I zastanawialiśmy się, jaki jest tego powód, dlaczego tak źle to wyszło.
Und dann sind wir draufgekommen, wir hatten noch nicht ausreichend genügend Trainingsdaten für Rüben, wenn sie ganz klein sind im Zweiblattstadium.
I jakby doszliśmy do tego, że nie mieliśmy wystarczająco dużo danych i zdjęć, nie udostępniliśmy wystarczająco dużo danych i zdjęć sztucznej inteligencji, zdjęć buraka w bardzo małej fazie wzrostu, tak jak dwóch liści dosłownie.
Das haben wir dann nachgeholt
Zrobiliśmy teraz tych, tych, więcej tych zdjęć dołożyliśmy do, do sztucznej inteligencji
und dann kam das raus.
i efekt był później taki, jak widzimy teraz na zdjęciu.
Und das war schon faszinierend,
I to już jakby było bardzo dobre i fascynujące,
weil wer würde von uns in diesem grünen Chaos eine Reihe Rübe erkennen?
że ta sztuczna inteligencja potrafiła w tym właściwie prawie łące znaleźć rząd tych buraków cukrowych.
Ja, und jetzt machen wir auch weiter mit diesem, mit dieser Entwicklung.
I robimy dalej próby, jeśli chodzi o, o to rozwiązanie.
Und wir werden jetzt dieses Frühjahr das erste Mal bei den Zuckerrüben mit unserem eigenen Kamerasystem äh, ins Feld gehen und Spot Spraying praktizieren.
Teraz jakby chcemy już w praktyce, w gospodarstwie w tym roku pierwszy raz wyposażymy opryskiwacz w tę kamerę, gdzie on będzie sterowany tylko wyłącznie tymi kamerami.